Jakie są zalety ogrodzenia modułowego? Betonowe ogrodzenia modułowe mają najczęściej proste kształty bloczków i nowoczesną fakturę, co sprawia, że idealnie komponują się ze współczesną architekturą. Przy tym ogrodzenia modułowe, takie jak ROMA firmy Joniec, buduje się szybko, co skraca czas i koszty inwestycji. Ogrodzenia ROMA to trzy systemy. Classic z grysową, lekko chropowatą powierzchnią multigrain, Horizon o gładkiej powierzchni bloczków oraz Perfect z charakterystycznym rysunkiem nadanym każdemu elementowi w procesie produkcji. Do wyboru są bloczki w odcieniach, które współgrają zarówno z elewacjami w zimnych, jak i ciepłych tonacjach. Ogrodzenie ROMA Classic nagrodzone zostało złotym medalem Międzynarodowych Targów Poznańskich w dwa tysiące osiemnastym roku oraz tytułem Home Zone Jakość i niezawodność.